Zdecydowaliśmy się wziąć udział w aukcji adopcji obrazów, ponieważ wiedzieliśmy, że środki pozyskane na ten cel zostaną przekazane na Muzeum Narodowe.
Zdecydowaliśmy się zaadoptować obraz Anny Bielickiej Murzynka, ponieważ kilka lat temu byliśmy w Afryce i uznaliśmy, że ten obraz jest dla nas bardzo inspirujący.
Wspieranie Muzeum Narodowego poprzez adopcję dzieł sztuki może być wartością zarówno osobistą, jak i dla rodziny oraz również dla prowadzonej firmy. W pierwszej edycji aukcji wzięliśmy udział prywatnie i zainspirowało nas to do tego, żeby w kolejnych latach wziąć udział jako firma.
Polski biznes powinien wspierać kulturę i sztukę w Muzeum Narodowym.
Wspieranie Muzeum Narodowego oraz działalności stowarzyszenia jest niezwykle cenne, również jako przykład dla kolejnych pokoleń.
Polecamy aukcję adopcji wszystkim osobom, które chciałyby się zaangażować we wsparcie Muzeum Narodowego.